Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie, z tej strony Rafał z Detailing Ozon Mat Płock. Jak widzicie, kolejny projekt, kolejna praca. Mamy dzisiaj, żeby Was nie oszukać, jest dokładnie godzina czternasta, dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jak widzicie, to filtry. Filtry od auta, japońskiego auta. Zajechane, brudne, zwykłe, białe fizelinówki. Jeden. Proszę na tą szczotkę nie patrzeć, bo to obmiotka na szybko do wszystkiego i do niczego. No i tu jest generalnie drugi w jeszcze gorszym stanie. Postaram się to Wam pokazać. O, widzicie, pełno tego syfu i tak dalej. Powinienem to robić w rękawiczkach. No i dobra, pokażę Wam, kto jest naszym bohaterem i powiem, o co chodzi. Jak widzicie, auto dość znane, lubiane na rynku w wersji hatchback z dwa tysiące dwunastego roku, dieselek jeden sześć, Mazda trójka. I oczywiście przyjechało na odgrzybienie klimatyzacji. Wczoraj żeśmy sobie porozmawiali z właścicielem auta, co i jak, co należy zrobić, nad czym się skupiamy. Dzisiaj pojechałem o godzinie dwunastej z kawałkiem szukać filtra. Niestety nigdzie nie dostałem takiej, jaki chciałem, a chciałem z filtrem węglowym. E, znalazłem jeden, e, male chyba, z tego co pamiętam, cena to około stu czterdziestu do stu pięćdziesięciu złotych za dwie sztuki takie, które widzieliście na początku. E, udało się znaleźć zamiennik tańszy, ponieważ filtry będziemy wymieniać co pół roku. Takie jest założenie po aspekcie wykonania mojej pracy. I jak widzicie, jak widzicie, auto jest tak naprawdę w miarę suche. Tu mamy w miarę sucho, czysto, temperatura jest trochę na plusie. Ja za chwilę wygrzeję to pomieszczenie i za jakieś dwie godzinki przyjdę sobie pracować. Mamy tam plus raptem dwa stopnie, pięćdziesiąt procent wilgotności. Widzicie, otwarta komora silnika, ponieważ badałem akumulator. Podłączę Noko za chwilę.
I teraz to, co zrobiłem. No to wczoraj oczywiście auto dostało jeszcze ozonu, dzisiaj powtórka ozonu, ponieważ e, auto e, nie mogło pracować, więc zrobiliśmy dekontaminację w dwóch strzałach po piętnaście minut. W pracy e, pierwszej dwadzieścia gram generatora ozonu e, przelotowego e, serii X Pro Air dwadzieścia marki Bitom. E, drugi strzał dzisiaj rano około godziny ósmej, tam z kawałkiem, ósmej trzydzieści, również dwadzieścia gram przez dziesięć minut. Wietrzenie do tej pory jest czuć, czuć w miarę to wszystko, co się utleniło, to wszystko, co się rozkłada. No i to, co zrobiłem, jak widzicie, rozbebeszony schowek, wyjęty tutaj boczek, tutaj od tej listwy, tutaj oczywiście też jest wyjęte. Pójdę po latarkę. Dobrze, jestem z latarką. Latarkę postaram się tak mniej więcej jakoś oprzeć, żeby nam tu dawała trochę światła. O, teraz jest całkiem lepiej. No i jak widzicie, rozbebeszone to wszystko. Tam w środku tutaj widzicie tą dziurę z białą tutaj tą końcówką. Tutaj znajduje się dojście do parownika, tam znajdują się filtry, ale tutaj to, co widzicie, to szare, dwie rurki, mamy drugi parownik. I obydwa należy wyczyścić. Wiem, że na postach macie problem z tym, co zrobić, jak zrobić. Generalnie, żeby wymienić filtr kabinowy, nie musicie wyciągać całego schowka. Wystarczy, że wyjmiecie sobie tutaj, gdzie jest ta dziurka czarna. Ja później to pokażę w następnej części którejś filmu, jak to będę składał, chwilę powiem. Tutaj macie właśnie, gdzie ta dziureczka, pokażę palcem. Tu, gdzie ta spineczka, tu jest cały parownik. Włożę później endoskop, pokażę Wam, jak to wygląda. Te wszystkie liście, które tu widzicie, to jest wysypane z tego wszystkiego. Także auto ma być uszykowane w formie detailingowego czyszczenia wnętrza też, ale wnętrza tylko parownika. Resztę się skupimy na wiosnę, bo to dla młodej osoby. No i wyczyścimy obydwa te parowniki, jeden i drugi. Tu macie też parowniczek, widać te lamele takie. Może przyświecę latarką, jak się uda. Wszystko z łapy, to wiecie. O, widzicie? Jeden, a tu mamy drugi parownik, na endoskopie Wam pokażę. I ten jest odpowiadający główny za całą klimę. Ten drugi jest pośredni, także też nam robi robotę tutaj. I powiem później, jak się dostać, jak macie sobie to zrobić mniej więcej. I możecie do tego również wykorzystać. Pokażę Wam produkt. Produkt, który będzie wchodził w tej chwili na rynek, jest bardzo fajny dla zwykłego prokonsumenta. Robi robotę.
Nie zrobi tak oczywiście, od razu to pragnę zaznaczyć, jak czyszczenie klimatyzacji na zasadzie właśnie użytkując sprężarkę pod odpowiednim ciśnieniem. Tam mamy dużo mniejsze ciśnienie, ale środek jest również skondensowany w formie bezpiecznego aerozolu. Dwie dysze do psiukania, jest to forma pianki oczywiście, psiukamy nie w kanały, piankę walimy tylko i wyłącznie na lamelę parownika. I ona Wam mniej więcej zrobi robotę, ale oczywiście wszystkie te syfy, które są w parowniku, ja Wam później pokażę na endoskopie. Pozbędę się tego, wyczyszczę, odkurzę, e, zamgłowię, zrobię, przeleję chemią, wyozonuję jeszcze i zrobimy pełną dekontaminację wnętrza. Pragnę zaznaczyć, że sama metoda ozonowania nie zrobi roboty lub zrobi krótkotrwale. Również sama metoda tak naprawdę napsiukania chemicznego tego środka zrobi robotę na dłużej, ale nigdy do końca tak, jak powinniśmy to zrobić. Najpierw pamiętajcie, czyścimy, później dezynfekujemy. Taka jest zasada w dekontaminacji. Natomiast tutaj te procesy trochę odwracamy i uzupełniamy je, czyli najpierw ozonujemy, później odkurzamy, e, znowu czyścimy ten parownik, e, znowu ozonujemy, znowu zamgławiamy, pozbywamy się z kanałów, wszystkiego spada nam do dołu, e, odkurzamy z tego parownika. No tych procedur jest tutaj kilka, które się powtarzają, czasami trzeba działać nieszablonowo i zrobić to za przeproszeniem tak zwanej od dupy strony. I tak zrobię to, natomiast wczoraj zostało to, mówię, wyozonowane, dzisiaj też dla mnie, żeby było w miarę bezpiecznie, jak i również ozon wejdzie wszędzie tam, gdzie nie wejdzie nam generalnie ciecz, więc kanały i inne rzeczy również zostały w jakiś sposób tam zdezynfekowane. W dość znacznym stopniu później będzie to zamgłowione, także mamy pełne spektrum, że tak powiem, biobójcze, wirusobójcze, prądkobójcze, grzybobójcze, pleśniobójcze. Dobra, nie ma co przedłużać, zapraszam na kolejną część filmów. Dziękuję uprzejmie i widzimy się niedługo.